Domy są ogrzewane kozą, ale jeszcze do tej pory nikt nie wymyślił, żeby baranem. Chociaż pewnie jakbyśmy swój dom umieścili bardzo blisko gdzieś takiej obory, obórki, to i pewnie takie barany swoim ciepłem byłyby w stanie oddać. Drabinka ma mocy około między tam 750 a kilowat, plus minus, tak mi się wydaje. Coś takiego. O. Ustawia się temperaturę. Tak, on jedną godzinę, dwie, trzy, pięć i drugiej, czyli tego grzejnika za moimi plecami, tego, który tutaj jest. I plus do tego tej drabinki mówimy o zużyciu na poziomie około 3 kW. Jeśli zastosowalibyśmy 3 kW mocy, dogrzewanie za friko, ale nawet wręcz przegrzewanie z tego względu, że w środku jest bardzo, bardzo ciepło, ponieważ całe to słońce penetruje środek i wnętrze tej oto naszej hawiry, w której jest. Cześć i czołem, witam Was gorąco i serdecznie na kanale Dobry Projekt. Na naszym kanale zajmujemy się promowaniem, propagowaniem off-gridu i promowaniem, propagowaniem tych wszystkich rozwiązań, które pozwolą Wam i nam żyć bez płacenia rachunków. Chciałoby się rzec, że będziemy ogrzewali mieszkanie baranem. Niekoniecznie z tego względu, że czasami niektóre mieszkania, domy są ogrzewane kozą, ale jeszcze do tej pory nikt nie wymyślił, żeby baranem. Chociaż pewnie jakbyśmy swój dom umieścili bardzo blisko gdzieś takiej obory, obórki, to i pewnie takie barany swoim ciepłem byłyby w stanie oddać i coś tam nagrzać ten dom, w którym byśmy mieszkali obok. A my razem z Natalią w tej chwili cieszymy się przepięknym oto widokiem. I właśnie, było ciepło w nocy?
Gorąco.
Tak, bardzo ciepło było i to nie z powodu baranów, bo barany akurat dostarczają nam bardzo dużo radości w kwestii tego, że... Przepraszam, to jest baran, bo ma rogi, a to jest baranica, tudzież owca.
Owieczka.
Owca. Dobrze, teraz tak. Lecimy, bo pokażemy Wam z tego względu, że korzystamy z takiego pokoju, apartamentu, który ma witrynę południową, dzięki czemu mamy już dogrzewanie za friko, ale nawet wręcz przegrzewanie z tego względu, że w środku jest bardzo, bardzo ciepło, ponieważ całe to słońce penetruje środek i wnętrze tej oto naszej hawiry, w której jesteśmy. I Chciałbym się dzisiaj pokłonić nad tematem związanym z ogrzewaniem, ponieważ spójrzcie, co my tu mamy, czym jest tutaj ogrzewane. Po pierwsze to, po drugie, czekajcie moment, trzeba będzie wyłączyć telewizor. Wyłączysz, Nazaria?
Już tak.
Bo zaraz nam pewnie będą tutaj... A, to jest to i dwa, taka drabinka.
Jest pilot.
Czyli łącznie razem pewnie drabinka ma mocy około między tam 750 a kilowat, plus minus, tak mi się wydaje. Coś takiego. O. Ustawia się temperaturę. Tak, on jedną godzinę, 2, 3, 5, tak, 4, 5, 6, 7. No, możecie sobie czasowo lub przez cały czas. Włącz, wyłącz. Plus do tego wszystkiego jeszcze jest ustawianie temperatury tej drabinki, tak? Natomiast do czego zmierzam? Cały ten apartament, tak, czyli z jednej strony mamy sypialnia, z drugiej strony mamy pokój dzienny, telewizja, aneks kuchenny, tak? I łazienka. I teraz do czego zmierzam? Jest to bardzo ciekawe z tego względu, że ogrzewanie tego pomieszczenia i system, który został tutaj zastosowany, jest bardzo tani, ponieważ trudno, ja przynajmniej trudno jest mi samemu sobie wymyśleć to, żeby można było skonfigurować tańsze rozwiązanie, system, który został założony. Aczkolwiek druga strona medalu jest taka, że ten sam system, który w montażu był najtańszy, w eksploatacji bieżącej jest najdroższy. Dlaczego najdroższe? Z tego względu, że mamy tutaj najprawdopodobniej ten grzejnik ma około 2 z kawałkiem kilowata, w związku z tym już byśmy mogli po dodaniu jednej części i drugiej, czyli tego grzejnika za moimi plecami, tego, który tutaj jest, i plus do tego tej drabinki, mówimy o zużyciu na poziomie około 3 kW. Jeśli zastosowalibyśmy 3 kW mocy w innego rodzaju systemach ogrzewania, czyli w pompach, to myślę, że jesteśmy w stanie ogrzać tą mocą urządzeń około powierzchni domu około lekko 100 metrów, 120. Myślę, że nawet gdybyśmy mówili tutaj o budynkach i domach dobrze, porządnie docieplonych, to mówimy o obiektach przy takim zużyciu do 160 metrów kwadratowych, plus minus. Także natomiast tutaj jest to pomieszczenie około 18 metrów kwadratowych, jeśli mówimy o całości, tak? Czyli z jednej strony pomieszczenie główne, plus do tego łazienka i aneks. Czy to wystarczy? Właśnie, czy wystarczy tutaj z tym ciepłem?
Mhm, tak, wystarczy.
Full?
Tak, gorąco.
Zadowolona?
Bardzo.
Wylądowaliśmy tutaj przez Natalię, nie przeze mnie, z tego względu, że ja już zarezerwowałem coś wcześniej innego, a okazało się, że Natalia powiedziała, właśnie pozdrawiamy Pawła z Bukowiny, z tego względu, że jesteśmy w Bukowinie i z racji tego, że między innymi razem z nim się spotkaliśmy, robimy materiały, to Natalia stwierdziła, że nie będzie siedziała gdzieś tam gdzie?
Gdzie nie ma widoku.
Okej, dobrze, czyli to Natalia tutaj wygrzebała i wykopała gdzieś z netu miejscówkę, w której jesteśmy. A ja stwierdziłem, że przy okazji od razu podzielę się razem z Wami właśnie refleksją związaną z tym, że mamy takie właśnie rozwiązanie, które w zakupie kosztowało plus minus. Jakby na OLX się rozejrzeć, to podejrzewam, że taki grzejnik to jest pewnie koszt w granicy ilu? 100 zł? 150 zł? Drabinka pewnie mamy tam 200, 300, 400 zł, bo ona jest taka troszeczkę lepsza, w związku z tym myślę, że tutaj kosztowała troszkę więcej. Natomiast za stosunkowo nieduży wkład finansowy mamy ogarnięte ogrzewanie tutaj w tym apartamencie. I teraz tak, akurat ta część budynku, przynajmniej tak nie pytałem o szczegóły, ale wydaje mi się, że to jest po pierwsze z jednej strony całkiem niedawno dobudowane albo przerobione jest tutaj, tak żeby widać, że jest i nowe zadaszenie, także jest to wszystko w trakcie remontu. Nie dziwi się wcale tutaj inwestorom, właścicielom obiektu, z tego względu, że no, jak sami doskonale wiecie, jak jesteście w trakcie remontu, budowy, robienia czegokolwiek, to każdy z Was liczy każdą złotówkę. W związku z tym w ich przypadku było to fajne o tyle rozwiązanie, że za nieduży koszt, czyli w kwocie niedużej inwestycji, udało im się ogarnąć temat ogrzewania, a skoro my jesteśmy zadowoleni, to znaczy, że to spełnia swoją funkcję. Jeśli chodzi o kwestię koszt związany z tym, żeby opłacić to ogrzewanie, to też rozumiem tutaj inwestorów z tego względu, że oni de facto płacą za to w momencie, kiedy ktoś jest i kiedy ktoś za ten nocleg płaci. W związku z tym mamy o tyle ułatwione zadanie, że akurat w tym momencie, w którym ktoś z tego korzysta, jest wpływ gdzieś tam i biorąc od tych, powiedzmy tutaj odwiedzających pieniądze, możemy sobie na to pozwolić, żeby opłacić, po prostu pokryć te koszty. Domyślam się, że pewnie nie jest to jakieś ostateczne rozwiązanie i pewnie będzie coś tutaj, jak gdyby pewnie właściciele będą myśleli nad jakimiś innymi rozwiązaniami, natomiast na chwilę obecną w zupełności to wystarczy, starcza.
Oto i tyle. Także co myślicie? Właśnie, bo to jest też ciekawe. Może Wy też używacie takich zwykłych olejowych grzejników. Czy jesteście z nich zadowoleni, albo w jakich sytuacjach używacie? Właśnie, może Wasza sugestia, czy nie lepiej byłoby tutaj zastosować ogrzewanie choćby nawet na podczerwień. Tu pozdrawiamy również Edwarda z tego względu, że on jest wielkim zwolennikiem. No i w tym momencie możemy załączyć sobie takie ogrzewanie, a tu się aż prosi z tego względu, że mamy dużą, bardzo, bardzo dużą ścianę. Jednocześnie skoro jest wyprowadzone zasilanie pod TV, w związku z tym też również moglibyśmy pociągnąć tutaj od tego i być może założyć tutaj podczerwień, czyli nie byłoby to w systemie takim konwekcyjnym, gdzie to ciepło się po prostu unosi, od dołu wpada, do góry się unosi i jest gdzieś tam przez cały czas mieszane w tym pomieszczeniu. Tylko w przypadku podczerwieni moglibyśmy w momencie, kiedy są goście, włączyć i chwilę wcześniej gdzieś tam zacząć się nagrzewać i wygrzewać. A tym bardziej mamy sytuację taką, gdzie naprzeciwko tej ściany mamy z jednej strony łóżka, a z drugiej strony mamy miejsce, które mogłoby tutaj odbierać nam to ciepło i gdzieś kumulować. W związku z tym wystarczyłoby tylko te grzejniki delikatnie przechylić, troszeczkę tak jak to ma miejsce w przypadku telewizora. No właśnie, czekam waszych tutaj opinii. A w ogóle zrobiły furorę barany i owce, bo one akurat tu mega uatrakcyjniły nam czas. Czasami podchodzą tutaj pod te huśtawki, także mamy nie tylko widok na góry, ale również na barany i owce. O, taką ciekawostkę jeszcze Wam powiem. Te dzwonki są po to, żeby odstraszały węże. Tak się dowiedziałem. Od gaździny. O, jakie wy ładne jesteście. A właśnie, mała poprawka. Nie węże, tylko żmije.
Chyba nas lubią.
Tak? Myślisz, że lubią nas? Też mi się tak wydaje. Eleganckie.
Balbinka.
Jak one się wabią?
Balbinka i Ferdek.
Ferdek to pewnie ten z rogami to jest Ferdek.
Mhm.
Dobrze?
Balbinka.
A tamta to Balbinka.
Mhm. Balbinuś.
Okej.
Balbinka. Mhm.